Kargul! Podejdź do płota!
Stój! Ty!
Kargul, ty mnie w denerwację nie wpędzaj!
Bo co, konusie?
Kunusie? Kunusie! Ej! Złodziejskie chwasty wy! Naszego wam się zachciało? Od takiego.
Oje.
Ty do wielkich rzeczy narodzony.
Tobie trzeba żonę znaleźć.
A to ja już znalazł.
Ale ty nic nie mówił, że ja się tobie podobam.
Jak nie mówił, jak mówił.
Nechajka same miód, ale Mania bogata.
Toż ona sucha jak wierzba.
Ale u jej ojca dwa konie jak te smoki.
Jak chcesz, to bierz.
Amen!
Amen.
Nie ten wygrywa, co chce cudzy los poprawić, ale ten, co swój umie wybrać.
Ty nas wszystkich wytracisz.
Toż ty nie wybierasz czasu, kiedy żyjesz, ale możesz wybrać, jak żyjesz.